Sensacja na początku roku. Dawid Kwiatkowski potwierdza, że wszystko się skończyło. Dla Dawida Kwiatkowskiego czas powitania nowego roku to nie tylko początek kolejnego roku kalendarzowego, ale także kamień milowy nierozerwalnie związany z jego życiem i karierą. Tym razem artysta świętował nadejście nowego roku bezpośrednio na scenie w Katowicach, w przestrzeni rozświetlonej blaskiem świateł i pełnej emocji, gdzie tuż po zakończeniu występu przed tysiącami widzów wkroczył w nowy wiek w tej wyjątkowej chwili przejścia. Fakt, że urodził się 1 stycznia, sprawił, iż Dawid Kwiatkowski od lat przyzwyczajony jest do obchodzenia urodzin w otoczeniu muzyki, okrzyków tłumu i uwagi opinii publicznej. Jednak jubileusz 30-lecia ma zupełnie inne znaczenie. Stanowi istotną linię demarkacyjną między okresem burzliwej młodości a etapem głębszej dojrzałości. Z tego powodu, mimo obycia z wielką sceną, piosenkarz nie krył wzruszenia, gdy prowadzący program Sylwester z dwójką niespodziewanie zaintonowali życzenia urodzinowe i wnieśli na scenę wielki tort. Ten moment nie był jedynie rozrywkową niespodzianką, ale emocjonalnym uznaniem dla wieloletniej drogi Dawida Kwiatkowskiego, jego więzi z muzyką, publicznością oraz osobistych wzlotów i upadków. Niedługo potem Dawid Kwiatkowski ponownie przyciągnął szczególną uwagę fanów, publikując na swoim profilu na Instagramie serię zdjęć w zmysłowej i dojrzałej estetyce. Bez zbędnych, długich wyjaśnień, jedynie za pomocą krótkich, lecz wymownych słów, dał opinii publicznej do zrozumienia, że oficjalnie zamyka ważny rozdział w swoim życiu. Sposób, w jaki artysta zdecydował się zakomunikować ten koniec, został oceniony jako spokojny, wyważony i pełen głębi emocjonalnej, zupełnie inny od jego dawnego, żywiołowego i bezpośredniego wizerunku. Wpisy te natychmiast rozeszły się wiralowo w mediach społecznościowych, stając się tematem ożywionych dyskusji nie tylko wśród fanów, ale także na portalach plotkarskich. Opinia publiczna, która zawsze uważnie śledzi każdą małą zmianę w życiu prywatnym piosenkarza, nie przestawała spekulować nad znaczeniem tych zdjęć i przekazów, widząc w nich zapowiedź nowego, dojrzalszego etapu, zarówno w jego karierze, jak i życiu osobistym. Jednak to dopiero kolejne posty Dawida Kwiatkowskiego wywołały prawdziwą falę kontrowersji wśród społeczności fanów. Piosenkarz udostępnił zdjęcie kolacji sylwestrowej dostarczonej pod drzwi pokoju hotelowego, scenę z pozoru bardzo prywatną i skromną, którą jednak opatrzył intrygującym podpisem. I tak wygląda ostatni posiłek z dwójką z przodu. Celebruję ten moment, to jasne. Ściskam. Cudzysłów, kropka. Właśnie to niejednoznaczne sformułowanie, balansujące między humorem a poczuciem definitywnego zamknięcia czegoś, sprawiło, że opinia publiczna zaczęła zadawać pytania o prawdziwy sens tego przekazu. Sekcja komentarzy pod wpisem natychmiast stała się miejscem manifestacji emocji fanów, od szczerego wsparcia i delikatnych żartów po głębokie refleksje nad przekroczeniem przez artystę progu 30 roku życia. Ktoś napisał, że ma nadzieję, iż ten uśmiech zawsze będzie obecny, bo jest to najszczerszy uśmiech, jaki u niego widzieli. Inni starali się rozluźnić atmosferę żartami, że posiłki po trzydziestce z pewnością będą smakować równie dobrze, lub po prostu życzyli mu, by zawsze pozostał sobą, gdyż jest to jego najlepsza wersja. Pośród sprzecznych opinii i nieustających spekulacji najjaśniejszym punktem pozostaje wizerunek Dawida Kwiatkowskiego, wkraczającego w wiek 30 lat z właściwą sobie szczerością, spokojem i magnetyzmem, sprawiającymi, że każde jego działanie i każde słowo staje się centrum uwagi. Osiągając wiek 30 lat, Dawid Kwiatkowski jest związany ze sceną muzyczną od ponad 13 lat. Artysta zaczął być szerzej rozpoznawalny około 2012 roku, kiedy krok po kroku wychodził z działalności internetowej w stronę profesjonalizmu i brał udział w swoich pierwszych projektach muzycznych. Od tamtej pory Dawid Kwiatkowski nieustannie rozwija swoją karierę, wydając kolejne albumy, organizując wielkie trasy koncertowe i utrzymując niesłabnącą popularność wśród wielu pokoleń słuchaczy. Sprawiło to, że jego ponaddekadowa podróż na scenie stała się jedną z najbardziej godnych uwagi historii w polskim przemyśle muzycznym. Aby utrzymać taką atrakcyjność i lojalność fanów po ponad dekadzie aktywności artystycznej, Dawid Kwiatkowski musiał nieustannie podejmować wysiłki, wprowadzać innowacje i kreować siebie na nowo na każdym etapie kariery.
Piosenkarz zawsze aktywnie poszukiwał kierunków muzycznych odpowiadających jego dojrzewającym emocjom i doświadczeniom życiowym, odważnie eksperymentując i zmieniając wizerunek, by nie dać się zamknąć w starych schematach.
Ponadto artysta dba o bliską więź z fanami poprzez media społecznościowe oraz występy na żywo, podczas których wykazuje się szczerością, bezpośredniością i przystępnością rzadko spotykaną u gwiazd o ugruntowanej pozycji.
To właśnie ta wytrwała praca, poważne podejście do zawodu oraz otwartość w obliczu sukcesów i zawirowań prywatnych pozwoliły mu utrzymać silną pozycję w sercach publiczności, czyniąc z jego odbiorców nie tylko słuchaczy, ale lojalnych towarzyszy na przestrzeni wielu lat. Podsumowując ponad dziesięcioletnią drogę artystyczną, można zauważyć, że Dawid Kwiatkowski wchodzi w wiek 30 lat z niezwykle stabilną pozycją, jako artysta dojrzały zarówno w swojej muzyce, jak i w sposobie patrzenia na życie.
Momenty świętowania urodzin na scenie, pełne niedomówień wpisy w mediach społecznościowych czy kontrowersje wokół życia prywatnego pokazują, że nie unika on już emocji, lecz wybiera konfrontację z nimi i ich szczere wyrażenie.
Ta autentyczność, połączona z talentem i wytrwałością, pozwoliła Dawidowi Kwiatkowskiemu zachować długofalowy magnetyzm i głębokie porozumienie z widzami, otwierając nowy rozdział obiecujący jeszcze większą głębię, w którym muzyka nie jest tylko rozrywką, ale jasnym